Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Zabłocka-Słowińska, jestem dietetyczką kliniczną i psychodietetyczką. Pomagam osobom z zaburzeniami odżywiania, anoreksją, bulimią, napadowym objadaniem się i zaburzoną relacją z jedzeniem, między innymi właśnie z jedzeniem emocjonalnym. Współpracuję z osobami chorującymi na chorobę otyłościową, insulinooporność, hipoglikemię, cukrzycę typu drugiego, zespół policystycznych jajników oraz zespół jelita drażliwego. W obszarze dietetyki pracuję zarówno dydaktycznie, kształcąc studentów dietetyki, naukowo pisząc książki i publikacje z dietetyki, jak również praktycznie z pacjentami, opierając się na trzech filarach Evidence-Based Medicine, czyli aktualnej wiedzy naukowej, moim doświadczeniu gabinetowym oraz na Waszych potrzebach i preferencjach. Serdecznie zapraszam na wizytę w Centrum Medycznym Ginemedica.